Będziemy w stanie kontynuować, proszę Państwa, Emmanuel Olisadebe, Robert Lewandowski. Tutaj widzimy, wielu kibiców przyszło teraz w tym momencie na ten wspaniały mecz. Zobaczmy, kto jest największym napastnikiem w historii reprezentacji Polski. Szymon Marciniak dał sygnał i rozpoczęli. I Marciniak przypina po raz pierwszy.
I już jest przypięcie. Robert Lewandowski, czyżby... Nie, Robert, nie tak szybko, to nie jest mecz, nie wiem, któryś tam, w którym strzelił gole 3 w 5 sekund, czy coś takiego. <laughs> Ale to nie jest ten mecz.
Tak, wielki pojedynek. Tu mówisz o pojedynku, o meczu z Wolfsburgiem, ale już tutaj raz, dwa.
A kurwa, zobacz, on teraz też będzie hat-tricka robił.
No co się dzieje z Emanuelem Olisadebe? On jakby w ogóle nie wyszedł do tego pojedynku, chyba nieco stremowany.
On jeszcze raz wchodzi, teraz wyszedł, wszedł i od nowa.
Tak, a wyszedł, wszedł i teraz od razu, ale Lewandowski kontruje.
Nie ma.
Spójrzmy teraz suplex w wykonaniu Lewandowskiego.
Ależ on nim rzuca. A wydaje się, że Lewandowski taki przysuszony trochę, ale Olisadebe taki, wiecie, przypakowany bardziej się wydaje być od niego, ale Lewandowski!
Kapitalny suplex z przypięciem. Dwa.
Wow! Ale klasa, proszę państwa, klasa na boisku i klasa na ringu. Kto by się tego spodziewał? Na pewno nie ja.
Co tu się dzieje z tym Lewandowskim? Dlaczego on cały czas przypina?
<laughs> No bo on nie wie, o co chodzi, on umie tylko gole strzelać, to teraz myślę, że trzeba cały czas przypinać, no.
O co chodzi? No on chyba bardzo szybko chce skończyć ten pojedynek, ale no nie tędy droga, panie Robercie.
Może się spieszy na chatę.
Pan musisz najpierw tutaj wyrządzić szkody fizyczne na swoim przeciwniku. I teraz widzimy seria ciosów. Olisadebe jakiś taki przygaszony mocno, no wiemy, tak, jakby go nie było, no wiemy tutaj z opowieści, że on jest bardzo nieśmiałym zawodnikiem, bardzo nieśmiałym człowiekiem.
Jakby go nie było, nieobecny.
I teraz widzimy, no jest atakowany, o, tymi korkami Robert Lewandowski, jakże brutalnie, i co on teraz zrobi?
Jezus Maria.
Matko boska, Olisadebe, wstawaj Oli, no nie daj się. Marciniak przypina, dwa.
Przypinak? Przypina?
Przypina, znaczy liczy, Jezu, no nie, no gdzie, no przepraszam, Marciniak nie przypina, on tylko liczy.
<laughs>
Widzimy teraz Lewandowski, krótka przebieżka, podnosi teraz Emanuela Olisadebe.
I co on zrobi?
Uuu, kapitalne było to takie, no taki skok z DDT, ta, tornado z, no, <laughs> pół tornado, pół suplex.
<gasps> Tornado pół suplex. <laughs>
Widzimy tutaj Szymon Marciniak stoi, on jest, on przygląda się temu pojedynku, wiemy, że on ma wspaniały wzrok, on zauważy każdy faul, nawet takiego, którego nie ma. I teraz widzimy Irish Whip. Lewandowski nie trafia, ale co się dzieje z Emanuelem Olisadebe? No bardzo, bardzo dziwnie wygląda ten pojedynek, naprawdę.
Nie wiem, ja się z nim utożsamiam totalnie, bo ja się dzisiaj tak samo czuję. A Lewandowski po prostu, ja nie wiem, o co chodzi, ale w niego jakieś wstąpiły... Czy on ostatnio poświęcił swoje pół roku na trenowanie wrestlingu? Mi się wydawało, że to jest jego pierwsza walka w tym sezonie. On po prostu zachowuje się, jakby robił to od zawsze. Zachowuje się, jakby był niesamowitym... Zabrakło mi słowa. Nie mistrzem, nie sportowcem, tylko kim?
Brutalem? Nie wiem, ale no zobaczmy, tutaj kolejne przypięcie.
Nie. Profesjonalistą, o.
Raz, dwa.
3 i koniec, proszę państwa. Robert Lewandowski.
Przedziwny mecz.
Olisadebe jest